Możemy tutaj sobie wszystko usiąść?
Nie.
Ja musiałem.
Jazda! Kituj go! Zobaczcie go!
Luz, luz, Janek, luz na rękach, na nogach.
Nie daj się tak szarpać. Grzegorz! Siadał ci będzie, siadał ci będzie.
Naciągaj za głowę, kombinuj.
Spokojnie, luz na rękach i nogach.
Proste plecy, pięty kolana.
Luźny i czujny, spokojnie.
Nie, teraz już nie, bo
Luźny i czujny. Uważaj na wejścia w nogi.
A ja wszystko dobrze widzę.
No, <laughs> dużo więcej. No ale też tak, jeżeli by to nie
Luz, Janek, luz.
Zrobiłeś sobie coś? Tak. No bywa. Buty załóż. Nie przełożę twoje buty, bo są akurat tam, gdzie ja chcę dam sobie.
Pracuj tą jego głową. Za łeb.
A ja mam. To?
Dalej dupa, dalej dupa.
Grzesiek, weź kamerę od razu.
Luźno i czujny.
Kamil, weź tak trochę z boku stawaj, staraj się. Żeby nas przynajmniej.
To zaawansowanie?
Próbujesz, próbujesz. Ile do punktu?
No spoko, nie przejmuj się, tylko tak sobie żartowałam. Dobrze było. Jak Nikola ostatnio się z facetem pokłóciła, bo się za bardzo
Nam się
Dobrze, dobrze. Od siebie. Dobrze.
Pięknie!
Ekstra kopa! Janek, wkręcaj się na nogę, wkręcaj się na nogę teraz.
Powinno być punktów?
Spychasz mu łeb. Kręć się biodrami.
Grzesiek.
Wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Nisko biodra, nisko biodra, trzymaj go, skontroluj, przytrzymaj, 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 przytrzymaj. Dociśnij głowę.
Wyjazd do żółwia, dobrze było.
Obniż biodra, obniż biodra, tak jest, przytrzymaj go, przytrzymaj go.
Puść go i uciekaj!
Zmęcz go tym lewym barkiem, zmęcz go lewym barkiem.
Puść go, bo chorego trzymasz!
Spinaj się, Grzesiek, tak.
Ale nie spina się, dokładnie.
Punkty, panowie!
Janek, teraz uważaj, nic nie ma jeszcze,
Zmęcz go, ale nie...
Kolano wokół niego, kolano na brzuch.
nic nie ma.
Kombinuj, punktuj, punktuj.
A są już punkty?
Tak, już punkty są.
Tak, ale jest po zero.
A tam
Janek, jak pójdzie, to idziesz do żółwia.
tam jest szczotka na tym
Albo podbieraj, albo bierz do półgardy. Poczekaj, aż pójdzie.
Ja tam przechodziłam tam czasem.
Na razie jest 0-0, spokojnie.
Chodź wokół niego.
Dobrze, dobrze.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak
Nic nie
Kolano na brzuch albo
jest.
ma, nic nie ma, spokojnie.
dosiad, kombinuj. Punktuj.
Wybieraj tą rękę, wybieraj.
Musisz uciekać.
Spokojnie.
Uciekaj.
Janek, biodra!
Biodra, biodra wysuwaj, Janek.
Niżej biodra, Grzechu, niżej biodra, niżej biodra, żeby nie słyszał.
Nie w tą stronę, nie w tą stronę!
Wybieraj tą rękę, wybieraj tą rękę.
Spokojnie, spokojnie, nic nie ma, tylko uważaj nasz dosiad.
Pyt, złap, złap, pyt.
Spokojnie, spokojnie.
Czy nie ma punktu?
Złap ręka, głowa, ręka, głowa złap. O tak, i teraz pracuj, lewym barkiem pracuj, pracuj lewym barkiem.
Most, próbuj most, jak się wychyli.
Obniż biodra, obniż biodra, obniż biodra.
Góra aktywnie.
Góra nie tylko trzymanie.
Wsadzaj to kolano.
I teraz, teraz, teraz wypchnij sobie.
Wsadzaj.
Janek, wjeżdżaj kolanem pod niego, tak!
Biodra do boku.
Kolano pod niego.
Zostaw mu ten łeb!
Kamilowi zdjęcia
Ściska tą głowę!
Odpuść głowę, Janek, odpuść głowę, bo to kosztuje kupę siły.
Może ładne wyjdzie.
Dobrze, dobrze.
Puść tą głowę.
Do 6 na 9.
Dawaj do żółwia, Janek!
Ta ręka od spodu idzie.
Żółw, tak, na kolana, na kolana!
Prostuj go.
I teraz się wysuwa.
Za tydzień w poniedziałek.
Zostaw ten łeb i teraz się wysuwa.
W tą stronę, Janek, nie w tą stronę.
Go. Musisz zapunktować coś.
Wybieraj tą rękę, wybieraj rękę, wybieraj rękę.
Wysuwaj się z tej ręki.
Wysuwaj się, jesteś w stanie wyjść.
Nie, chłopaki, jak on was zatrzymuje, to się nie ruszajcie, bo ty jesteś w lepszej pozycji, jak się ruszysz, to tracisz pozycję. Pół głowy było pod pachą.
Słyszysz?
Kamil.
Wybieraj tą rękę do
Tak.
Pół głowy pod pachą.
Kimura albo do Janek.
Nie ręka z góry, tylko od spodu.
Janek, nie trzymaj go za głowę, musisz się wysunąć. Żółw albo półgardę łapy.
Podnieś biorę.
Spróbuj.
Biodra.
Ty jedź całym ciałem!
Janek wygrywa? 0-0.
Wyrzucasz go.
Wyrzucasz i wyjeżdżasz!
Most i wyjazd, most i wyjazd.
I wyjazd, no!
Tak, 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 na kolana, na kolana.
Dalej, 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 dalej!
Jeszcze raz próbuj.
To do niczego nie prowadzi, musisz coś zapunktować.
Próbuj, próbuj, próbuj.
Dajesz, Janek! Jedziesz!
Próbuj, próbuj, próbuj. Dobrze,
Kolano, kolano na
Jeszcze raz, jeszcze raz!
dobrze, dobrze.
brzuch, kolano na brzuch dawaj.
Kolano, kolano, wsadź tam kolano.
Jeszcze raz, teraz wyrzuć.
Teraz wyjeżdżaj!
Teraz wyrzuć.
Janek, most i wyjazd.
Trzymaj!
Wybieraj mu tą rękę, Grzechu, wybieraj mu tą rękę.
Znów wyrzuć.
Janek,
Teraz, teraz.
Znów, znów do mostu i wyjazd.
Uważaj, uważaj, żeby nie nasze. Teraz.
Daj sobie, daj.
Wybieraj tą rękę, wybieraj ją, wybieraj go mocno, dawaj.
Pracuj tą ręką od spodu, pracuj na brzuch.
Wysuń się, wysuń się teraz.
Następnym razem łap go do półgardy!
Na brzuch.
Następnym razem też nogami będzie robił.
Janek, albo półgarda, jak wchodzi na ciebie, albo wyjazd. Teraz półgardę łap.
Dobrze!
Trzymaj!
Dobrze, rozciągnij go, rozciągnij go! Nisko biodra.
Upa, upa szybko, przez bark. Klinczuj rękę, zastaw nogę i most.
Obniż biodra, Grzesiu, obniż biodra, tak jest.
Podbieraj łokcie, podbieraj łokcie.
Podbieraj, tak jest, tutaj podbieraj.
Dobre, zastaw nogę, zastaw nogę.
Podbieraj, podbieraj.
Na macie A wygrał Grzegorz Kowalczyk. Na matę zapraszam Marek Pietrzak do 65. Kosecki.
Brawo!
I pierwsze miejsce Grzegorz Kowalczyk, MMA Warszawa. Chwila dla fotoreporterów. Brawa jeszcze raz. Zwycięzcy kategorii do 9-9. I do podium.